Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś czas na realizację łazienki. Jakiś czas temu pokazywałam Wam proces projektowania tej łazienki. Możecie sobie tutaj przypomnieć materiał. No sporo się tutaj działo, niewątpliwie. Układ totalnie zmieniony, ba, nawet powiększyliśmy przestrzeń. Z 4-metrowej bodajże łazienki powstała nam prawie 7-metrowa, ponieważ zmniejszyliśmy garderobę, która była z tyłu. Tak więc powstał istny pokój kąpielowy, domowe spa. I tak właśnie miało być. Łazienka, w której po pierwsze są dwie umywalki, miska WC i wanna. Ale dobra, zacznę od aranżacji. Jakie było tutaj założenie? Ma być przytulnie, ma być balijsko, wakacyjnie, ale i minimalistycznie. Tak więc postawiłam na zastosowanie właściwie dwóch materiałów aranżacyjnych i głównym jest mikrocement. Mikrocement, który zastosowałam i na ścianach, i na podłogach. Jest to materiał, który absolutnie nadaje się do przestrzeni mokrych. Nawet woda może się na niego lać, ale w tym przypadku takiego bezpośredniego kontaktu z wodą nie ma. I ten mikrocement zdominował tę przestrzeń. Natomiast dodatkowym elementem aranżacyjnym i niewątpliwie taką biżuterią, perełką, wisienką na torcie są płytki, które są za mną, płytki 3D. No one wyglądają jak istny piaskowiec. Fajny beżowy kolor, matowa struktura, taka delikatnie kamienna. No i to oryginalne żłobienia, które nadają naprawdę nowoczesnego i niepowtarzalnego charakteru. Poza tym mamy biel. Biel, która pojawiła się na suficie, na ceramice, przy oświetleniu i przy blacie. I zacznę właśnie od tej strefy blatu, czyli strefy umywalek. Umywalki są dwie, po to, aby każdy z użytkowników miał swoją przestrzeń. Umywalki podwieszane pod blatem, tak więc opcja bardzo minimalistyczna, bardzo estetyczna, nowoczesna i taka, która właściwie nie rzuca się w oczy. Ona funkcjonalnie sprawdza się idealnie. A nad blatem jest spore lustro. Lustro, które właściwie duplikuje nam tę przestrzeń, tak więc zyskała ona jeszcze dodatkowe kilka metrów. Lustro zajmuje prawie całą ścianę, jest zakończone łukiem od góry, no i jest podświetlone listwą LEDową od tyłu. Tutaj to światło naprawdę gra ważną rolę i punktów oświetlenia jest kilka. Właśnie ta listwa LEDowa to jeden z nich. Pozostałe to kinkiet dekoracyjny, listwa LEDowa przy płytkach 3D i oświetlenie sufitowe techniczne.
W takim pomieszczeniu, gdzie chcecie zadbać o klimat, o atmosferę i chcecie też mieć kilka opcji, to oświetlenie jest naprawdę bardzo ważne. Ważne, żeby zastanowić się po pierwsze, czy malujemy się przy tym lustrze, czy mąż się goli przy tym lustrze, czy chcemy sobie wyłączyć wszystkie lampeczki i zostawić tylko jedną dekoracyjną, żeby wziąć przyjemną kąpiel i tak dalej, i tak dalej. Trzeba sobie odpowiedzieć po prostu na kilka ważnych pytań, żeby później nie żałować, że brakuje nam jakiejś jednej lampki. Tutaj absolutnie tych lampek nie brakuje. Kolejna strefa w łazience to oczywiście miska WC. Ona jest biała, ona jest wisząca, ona jest na stelażu podtynkowym, schowana standardowo. I tutaj zastosowaliśmy stelaż podtynkowy płytki po to, żeby nie tracić zbyt dużej przestrzeni. Natomiast nawet jeżeli ta miska WC wygląda na zwyczajną, to ma w sobie jedną świetną funkcję, a mianowicie jest to miska WC z bidetem, czyli ma funkcję mycia. Jest to kwestia bardzo kluczowa pod względem higieny, ale także pod względem estetyki. Nie mamy dodatkowego urządzenia w postaci bidetu czy baterii bidetowej, przez co nie tracimy dodatkowej przestrzeni na ekstra sprzęt. Więcej o tej misce już mówiłam, możecie sobie tutaj przypomnieć ten materiał. Natomiast tak pokrótce, do miski WC jest pilot, który możemy sobie zamontować w dowolnym miejscu. Możemy go trzymać w szafce, przykleić na ścianie, co jest wygodne, po to, żeby przy każdorazowym użytku po prostu mieć go pod ręką. I tam możemy sobie ustawiać wszelkie tryby, moc strumienia, temperaturę wody, czy to będzie tryb dla kobiety, czy dla mężczyzny. Ba, możemy sobie nawet ustawić swój tryb, a mąż będzie miał osobny. Także tutaj jest naprawdę pełna, pełna wygoda, a dalej wygląda to bardzo estetycznie i minimalistycznie. Dodatkowo przy tej misce WC został zamontowany system odciągania nieprzyjemnych zapachów, czyli Duo Fresh. Duo Fresh jest chowany za przyciskiem WC, więc go w ogóle nie widać. On może uruchamiać się albo automatycznie, albo możemy nim sterować za pomocą aplikacji. Jeżeli chodzi o przycisk WC, tutaj też muszę o tym <laughs> wspomnieć, ponieważ jest to rozwiązanie, które absolutnie uwielbiam. Wybrałam tutaj przycisk, który możemy sobie wykończyć w dowolnym materiale. A że aranżacja miała być bardzo minimalistyczna, zależało mi na tym, żeby ten przycisk wręcz wtopił się w tę aranżację i w tę ścianę. Więc co zrobiłam? Na przycisk przykleiliśmy płytę MDF, która jest pokryta także mikrocementem. Tutaj ważna kwestia techniczna, jeżeli marzy Wam się tego typu przycisk, to jak najbardziej możecie go wykończyć także w spieku, w lakobelu, w MDF-ie, ale to musi być materiał, który nie przekroczy 4 mm grubości.
Królową tej łazienki oczywiście jest wanna wolnostojąca. Duża, dwuosobowa, szeroka, z dwoma zagłówkami, no i za nią te piękne płytki dekoracyjne. Ważnym aspektem w tej łazience jest też przechowywanie, bo niby jest ona minimalistyczna, elegancka, ale musi też być funkcjonalna. Po lewej stronie przy umywalkach jest cała wnęka zabudowana i tam wewnątrz są szafy, szafeczki, półeczki, wszystko się zmieści, kosmetyki, chemia, ręczniki i cała reszta. No i nie zapominajmy o 4 szufladach przy umywalkach. To by było na tyle, jeżeli chodzi o tę wakacyjną, egzotyczną, balijską łazienkę. Mam nadzieję, że Wam się ona spodobała. Dajcie znać w komentarzach. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do śledzenia moich social mediów, mojego Instagrama. A produkty, które zostały użyte w tej aranżacji, są poniżej. Do następnego!